Jaka jest największa ściema, jaką powiedziałem rodzinie? Udawałem, że jestem biedny, żeby przetestować moją rodzinę, ale ich reakcja rozbiła nas na zawsze. Przez 10 lat to ja ich wszystkich wspierałem finansowo. Miałem 32 lata, moja firma techowa szła świetnie. Kupiłem rodzicom dom, opłaciłem siostrze studia medyczne, ratowałem brata, gdy jego trzecia firma zbankrutowała. Nie liczyłem pieniędzy, myślałem, że rodzina to najważniejsze, ale potem coś zaczęło się zmieniać. Mama dzwoniła tylko po to, by poprosić o pieniądze. Tata przysyłał mi zdjęcia drogich rzeczy, które chciałby mieć. Brat śmiał się ze znajomymi, że łatwo mnie oszukać. To zabolało najbardziej, więc uknułem plan. Z pomocą prawnika stworzyliśmy fałszywe dokumenty, że firma upadła, że mam długi. Oddałem sportowy samochód przyjacielowi. Wynająłem małe mieszkanko, ubierałem się w tanie ciuchy. Przez 2 tygodnie wyglądałem, jakbym naprawdę stracił wszystko. Zwołałem spotkanie rodzinne. Zanim coś powiedziałem, już widziałem ich zniechęcenie. Ojciec patrzył na zegarek. Mama wzdychała, że ominie serial. Brat grał na telefonie. Siostra narzekała, że przegapi zabieg w spa. Położyłem papiery na stole i powiedziałem, że straciłem wszystko. W pokoju zrobiło się ciszej niż kiedykolwiek. Ojciec poszedł nalać sobie drinka. Nawet na mnie nie spojrzał. Mama zaczęła poprawiać obrazki na ścianie. Siostra musiała iść na spotkanie. Brat uśmiechnął się, jakby to było zabawne. Przez 2 tygodnie zero telefonu. Nikt nie zapytał, gdzie śpię, czy mam co jeść. Ojciec tylko wysłał mi link do pomocy socjalnej. Brat wrzucił posta: karma wraca. Po 2 tygodniach napisałem im, że dostałem pracę w sklepie. Brat odpisał od razu: gruby spadł z wysoka. I to mi wystarczyło. Pierwszego dnia nowego miesiąca pojechałem do ich domu, w garniturze, w moim sportowym aucie. Mama upuściła filiżankę, gdy mnie zobaczyła. Zanim zdążyli coś powiedzieć, dałem im papiery. Macie 30 dni na wyprowadzkę z mojego domu. Tata aż się trząsł. Mama płakała. Rodzina powinna się wspierać. Ale ja wsiadłem do auta i odjechałem. Tego samego dnia mój doradca wysłał bratu i siostrze listy. Albo oddają wszystko, co im dałem, albo sprawa trafi do sądu. Brat wydzwaniał 17 razy. Zablokowałem go. Siostra przyszła do mnie do pracy, płacząc. Ale wtedy zrozumiałem jedno. Kiedy myśleli, że nie mam nic, nie interesowałem ich. Ale gdy zobaczyli pieniądze, nagle rodzina jest najważniejsza. Teraz mieszkam w nowym domu nad morzem. Rodzinny dom wynajmuję. Kasa idzie na oszczędności. Siostra zapieprza na dyżurach, żeby oddać za szkołę. Brat pracuje w sklepie, z którego kiedyś się śmiał. I wiecie co? Czuję się lepiej niż kiedykolwiek. Czy powinienem ich przeprosić?